Strzałka jest. Ale tutaj na tych terenach podmokłych to tak prawdę powiedziawszy bardzo szybko się można zgubić. No, to jest to, co tygrysy najbardziej lubią. Taki mięciutki dywanik. A tutaj piękne oznakowanie. Po prostu no to jest dla mnie oznakowanie czerwone. Zapewniam, że to oznakowanie jest bardzo ważne, jak się wraca, już jedzie z tej drugiej strony. No, to dlatego nigdy nie myję butów, tylko woskuję. Tutaj nie jeden gumiaczek został. Jedna z naszych sióstr <laughs> też zostawiła w poszukiwaniu multer. Na jesieni prawie że nie do przejścia, bo się grzęźnie. Ale cóż za radość chodzenia po takim dywaniku. Po prostu cudownie. To jest tak potrafię. No, piękności. Jezu słodki, jakie to jest piękne. Troszkę się zapadłam, ale zdaje się, że... Co oni tam robią? Budują. This is my red carpet. Droga do obozowiska z okresu II wojny światowej w Norwegii i dzięki Bogu dobrze oznakowana na dziko takimi czerwonymi szlajfkami dla takich jak ja, którzy potrafią się zgubić w lesie bardzo szybko. Ale tam, za tym krótkim lasem jest teren podmokły znowu.
Tą dróżkę przemierzali 20-letni chłopcy ukrywający się w lesie przed Niemcami w czasie II wojny światowej. Spakowani w taki sposób, aby w każdej chwili móc opuścić obóz. I tak wygląda też nasze życie.